Robimy narożniki, zaraz się przystawię. Start jest tutaj zawsze przy pudełku.
Mhm.
I chodzi o to, że tak jak i początki pies pomija i często gęsto trzeba na tych początkach kłaść po prostu ten zapach, żeby nie leciał jak wściekły tam dalej, to tak samo jest przy narożnikach.
Mhm. Mhm.
I Twoim zadaniem po prostu, bo też niektóre psy, większość, nie chce wchodzić w ten narożnik do przeszukań.
A, ten robi bliżej.
Więc tutaj <clears throat> Twoim zadaniem jest,
Przytrzymać go, żeby nie uciekł, tak?
no tutaj ten narożnik jest mały i zobaczymy, jak nam to wyjdzie, bo troszeczkę jest mały. Chodzi o to, że tutaj tak jakbyś go Ty trochę blokowała, czyli po prostu Ty mu wyznaczasz miejsce przeszukania, czyli prawda, tak jakby tutaj i tu go, no, więc on idzie, Ty już idziesz troszeczkę z przodu.
Mhm. Tak jakby, no, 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 no.
On już doskonale wie, co ma robić, on ma szukać, prawda?
Mhm, mhm.
On ma szukać.
Mhm.
Więc Ty go troszeczkę tak jakby ci chciał wyjść, nie ten, to go troszeczkę blokujesz ciałem, jak wejdzie tylko w narożnik, to już jest tam też...
Mhm. Mhm. Że tak jakby on wejdzie w ten.
Tak jakbyś mu troszeczkę powiedziała, mówisz mu, jeszcze musisz troszkę tutaj, nie?
Mhm. Odpuściła. Już jest okej, teraz tak. Mhm.
No, także go blokujesz. Zapach jest ze smaczkiem tam.
Mhm. Ktoś jest.
Dobrze.
A, tutaj. A.
Nie przejmuj się.
Dobrze. Będzie szczekał teraz.
Zaraz sobie pójdzie. Poszedł już. Okej, zobaczmy, czy zrozumieliśmy, o co chodzi.
Mhm.
Mhm. Już? Jest?
Sek.
Mhm. Mhm. Super. Na razie idzie ładnie. Przyblokuj, dobrze.
Sek.
Oui, oui.
Uj, Boże. Widzisz?
<laughs> No świetnie.
Brawo! Brawo, jesteś zajebisty!
I teraz zrobimy kilka ćwiczeń po prostu z tego, czyli no trudno, ale się wbił.
Tak, dobrze. Teraz go wybił ten koleś.
Cofnij się trochę z nim. Zapach zostanie drugi raz w tym samym miejscu na razie. Pudełeczko na start jest tutaj, czyli przeszukuję ścianę, wchodzi w narożnik.
Mhm. Ten sam, tylko bez jedzenia.
Nie, dam jeszcze jedzenie.
Aha.
A ustawię go troszkę wyżej.
No, bo źle powiedziałam.
I tutaj tak samo, i tutaj tak samo. Jak nam wyjdzie, to dobrze, no to zaczniemy rozmieszczać już na tym obszarze smaczki, czyli blisko krzesła, narożnik, początek, nie?
Mhm, mhm. Mhm.
Mhm. Teraz będzie troszkę wyżej. Mhm. Mhm.
On będzie teraz. Sek.
Oui.
Ej, super.
Super.
Ty majdo.
I było bardzo fajnie.
Jesteś za szybki.
Czekaj, bo to już tu spadło. Tu jeszcze ci przysypam.
Mhm. Mhm. Dobra.
Przyglądam.
I teraz zostawię w tym samym miejscu, tam dostanie smaczek, tylko właśnie chodzi mi o to, żeby ta systematyka była, albo nie, damy teraz na początek, czyli żeby była ta systematyka.
Dobra. Dobrze.
Tu jest start, więc zaczynamy stąd, przeszukujemy równo, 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 równo do momentu skończenia.
Mhm. Mhm, mhm.
Czyli widzisz, on minął początek, poszedł tam, więc dajemy teraz na początek, nie?
Ominął. Tak, bo przyzwyczaił. Tak.
No właśnie. Mhm.
Sek. Oui. Ty Łajza, brawo.
Mhm. Dobra. I teraz zostanie w tym samym miejscu i spróbuj wejść przed niego tak jakby troszeczkę, wiesz, żeby on poszedł od razu na to.
Od razu, dobra.
Może ma troszeczkę za mało miejsca, może dam tutaj troszkę więcej, bo to pudełko mu tam przeszkadza, prawda?
No, cały czas kopiemy to pudełko.
No właśnie, to może go dajmy tak troszkę bliżej ściany. Ty się troszkę cofnij.
Cofaj.
Dobra. Mhm. Chodzi o to, żeby się nauczyć po prostu pracy tym ciałem.
Sek.
Świetnie. Mhm.
Oui.
Super.
Brawo.
Mhm.
Brawo, pięknie.
Wyprowadzamy.
Ale jesteś ekstra.
Wiesz, to są wszystko nowości.
Jesteś zajebisty.
Nowości dla nas, nowości dla psa.
Tak, tak. Tak, dla mnie już też.
No właśnie, nowości dla nas, nowości dla psa, także
Tam ma te.
chodzi o to, żeby właśnie ta systematyka była, prawda? Mhm.
Sek.
Świetnie.
Oui. Pięknie, pięknie.
Pięknie.
Ale jesteś zajebisty jesteś.
Mhm. O Holender. Też załapiemy, jak prowadzić tego psa, żeby po prostu nie...
Nie nad byle czym, nie?
No i żeby też no, od początku systematycznie przeszukiwał, nie?
Mm.
No, o to chodzi. Mhm.
Sek.
Mhm.
Oui.
Super.
Pięknie. Brawo.
Mhm.
Brawo. Tak jestem ekstra pies.
Mhm.
Sek. Oui. Aż ty Łajsa. Jesteś za szybki dla mnie. Oui. Tak. Maluszek.
Będzie wyżej?
I go cały czas blokować, jakby szedł dalej. Nie od początku.
To sama będziesz, sama wiesz, wyczujesz ten moment, kiedy już nie musisz tego robić, prawda?
Mhm. Wyczuję. Mhm.
Kiedy on to zrozumie. Mhm.
Dobrze. Syk. Ui.
Super.
Pięknie, Biniu. Pięknie. No co? Tak. Mhm. Syk. Ui. Ale jesteś szybki. Ty jesteś strasznie szybki. Strasznie ty szybki. Tak.
Tu będzie bez smaka już.
Który?
Ten.
Syk. Uj! Ale ty jesteś... Nie przeszukał. Poszedł chyba na...
Dobrze, zrobimy narożnik.
O, o. Tam ci coś wyleciał.
Mhm. Mhm.
Syk.
Mhm. Za dużo na niego, za mocno w niego weszłaś.
Za mocno weszła. Czekaj. Dobra.
Mhm, dobra.
I. Brawo.
Poczekajmy, bo może akurat on już zacznie, wiesz, przeszukiwać tą ścianę. Wystartuj go jeszcze raz.
Startujemy go.
Mhm.
Mhm. Syk.
Mhm.
Nie. Z pamięci poszedł. Uj.
Mhm. Mhm. To zrobimy tak. Linia startu będzie troszeczkę dłuższa i poćwiczymy jeszcze tą ścianę, bo jak widać nie ma problemu z samym narożnikiem.
Samym narożnikiem.
A tutaj bardziej omijanie, nie? Tak.
Mhm.
No każdy inny, właśnie o to chodzi. Mhm.
Syk. Uj. Ja nie wiem, czy on to widzi, że ty, kurde, tak węszyć węszy.
Spadło? Spadł kota?
Mhm.
Zaraz wymienimy. Co? Hmm?
Syk. Trzeba ty.
No dobrze, to nic. Mhm.
Uj. O, myślałam, że schyla się. Dobra, niech sobie.
Nie szuka, no.
Niech sobie szuka.
Hmm?
Daj, tak.
Chyba go sfrustrowałam.
No nie wie, co ma robić. Momencik, pozwól. Ty się kręcisz, kręcisz. No. Łuki puki mu tutaj dzisiaj przeszkadzają bardzo.
Ja to cały czas w domu zaskoczył.
Dobra, wyciągnij go, pozwól mu się napić i wystartujesz go jeszcze raz.
Dobrze, że masz ciekawego, ja mam coś ciekawego. Mam coś ciekawego.
Dobra. I spróbujemy to zrobić, może już po prostu dość na dzisiaj, prawda? Smaczek jest w swoim miejscu, jestem na tym. <clears throat> Mhm. Świetnie, dobrze. I na tym sobie skończymy.
Pięknie.
Fajnie. Okej. Dobra, chodźmy sobie na pole.